Cześć, ja jestem Cyprian, a w dzisiejszym odcinku chciałbym pokazać wam według mnie jedne z najlepszych nowych kreskówek, które możecie oglądać aktualnie na Disney Channel. Pamiętajcie, nowe wcale nie znaczy, że gorsze, nawet jeżeli kochacie klasyki, tak jak ja. Nie będę mówił, ile tysięcy łapek w górę, żeby był następny. Myślę, że po prostu jeżeli ten film ci się spodoba, no to możesz zostawić lajka, byłoby naprawdę fajnie. Ja już nie będę przedłużał, no i zaczynajmy. Miraculous, Biedronka i Czarny Kot. Serial opisuje historię nastoletniej dziewczyny, teraz uwaga, proszę nie poprawiajcie mnie, przeczytam jak umiem, Marinette Dupain-Cheng oraz bogatego i popularnego chłopaka, w którym się zakochała, Adriena Agresta. Gdy w Paryżu czai się zło, Marinette staje się Biedronką, a Adrien czarnym kotem. Jednakże oboje nie wiedzą, jakie przybierają formy. Ich zadaniem jest ochrona Paryża przed tajemniczym wrogiem, którym jest Władca Ciem i jego Akumami. Fantastyczna animacja, kreska, klimat i sama w sobie akcja. Film akcji w postaci kreskówki jest naprawdę niezłym pomysłem i sądzę, że ta produkcja zasługuje na uwagę. Jakby ktoś chciał zobaczyć i samemu ocenić, tak poza tym napiszcie w komentarzu, co sądzicie o tym serialu, to codziennie od piętnastej do dziewiętnastej trzydzieści na Disney Channel jest tak zwane popołudnie z kreskówkami, no i tam możecie obejrzeć. Elena z Avaloru. Jeśli lubicie animacje trzy D i księżniczki, <laughs> to mam dla was dobre wieści. Serial opisuje historię szesnastoletniej latynoskiej księżniczki Eleny Castillo Flores, która ratuje magiczne królestwo Avalor spod panowania złej czarownicy Shuriki. Przyszła następczyni tronu będzie uczyć się obowiązków, tradycji i poznawać swoje królestwo, aby później godnie móc nim zarządzać. Będzie wspierana przez dziadków, Francisco oraz Luizę, a także przez kuzyna Estebana. Razem z najlepszą przyjaciółką Naomi, początkującym magiem Mateo oraz wschodzącą gwiazdą Królewskiej Gwardii Gabem będą przeżywać niesamowite przygody. Myślę, że coś naprawdę wartego uwagi. No i ostatni film animowany, czyli Zhu Zhu. Tego serialu możecie nie kojarzyć, gdyż nie jest on jeszcze emitowany. Premiera będzie trzynastego marca o godzinie siedemnastej trzydzieści, więc już niedługo, nie przegapcie. Zhu Zhu ma niesamowitą animację, dlatego nadaje się dla widzów w każdym wieku. Niezależnie czy jesteś mały, czy duży, czy... No, po prostu może się spodobać każdemu i niezależnie ile macie lat. Jako że serial jeszcze nie wyszedł, dowiadujecie się ode mnie super tajnych szczegółów, które ciężko gdziekolwiek znaleźć. Witajcie w Gdzie Bądzinie, w domu rodzinnym państwa Teraz uwaga, Pampelmousse, który zamieszkują mama, tata i ich córka Frankie. Niby taka zwykła rodzina, ale jak każda, no, mają swoje dziwactwa. Tata i mama zarabiają na życie przepychając rury, są takimi zawodowymi hydraulikami. Frankie uwielbia szkołę, sport i swoje chomiki, nazywane Zuzusiami, z którymi często rozmawia. Mm, właśnie tak, dobrze słyszeliście? Rozmawia. Ona mówi do chomików, a one jej odpowiadają. Ogarniacie to? Każdy chomik Frankie jest inny i ma swój taki charakterek. Może opiszę po prostu głównych bohaterów, abyście jak najlepiej mogli się zapoznać z tym, co może was czekać. A w zasadzie będzie was czekać już niedługo. Pipsqueak, pierwsza ze zwierzątek Frankie, nieoficjalna liderka gangu, kochająca przygody. Ma znamię w kształcie spadającej gwiazdy. mister Squiggles, drugi futrzak Frankie, mądry, zaradny, polegający na faktach naukowych. Jego znamię przedstawia spiralę. Num Nums, trzecie zwierzątko Zhu Zhu, jest bardzo ostrożna i rozważna. W przeciwieństwie do Pipsqueak nie lubi podejmować ryzyka. Jej znamię to serce. Chunk, czwarty gryzoń Zhu Zhu, silny, stylowy chomik, który uwielbia jeść. Ma znamię w kształcie słońca. Jeszcze chciałbym powiedzieć, że według mnie jest to naprawdę fantastyczny serial familijny, no dla całej rodziny. Swoją drogą, podczas emisji Zhu Zhu na ekranie będzie pojawiać się żywy chomik, który wygląda właśnie tak. Będzie się on pojawiał obok innych postaci animowanych, a więc mam dla was, policzcie, ile razy pojawi się podczas pierwszego odcinka serialu Zhu Zhu i napiszcie mi w komentarzu. Każdemu, kto napisze poprawną ilość, ile razy podczas premiery było widać tego żywego chomika, to takiej osobie przypnę serduszko. Takie serduszko w komentarzu. A więc trzynastego marca o siedemnastej trzydzieści będzie pierwszy odcinek. Oglądajcie, mam nadzieję, że wam się spodoba. No i liczcie też żywe chomiki. Ja już nie będę przedłużał w tym odcinku. Pamiętajcie o łapce w górę, jeżeli wszystko wam się spodobało. A więc ja już nie przedłużam. No i cześć.